No hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i to jest już kolejny materiał z gry Diablo cztery. Przypominam, że ostatnio udało mi się zakończyć już akt drugi, co nie zmienia faktu jednak, że postanowiłem sobie jeszcze troszeczkę poczekać, zanim wyjdziemy z tych obszarów, bowiem jest tutaj cała masa niesprawdzonych rzeczy, które bym z chęcią ogarnął. Dlatego zamiast iść tutaj, gdzie już wiem, że na pewno mamy twierdzę, w ogóle poziom czterdziesty siódmy zawsze będzie taki wysoki, nie wiem, to postanowiłem zwiedzić trochę nowych obszarów tutaj. Być może też jest jakaś nowa twierdza, być może jest jakieś miejsce, gdzie można się e, będzie teleportować w przyszłości szybciej, nie mam pojęcia, zobaczymy. Osiągnęliśmy cel podróży i mamy posępne mielizny, nowe miejsce, w którym nie ma jednak zbyt wiele, przynajmniej na razie mamy tutaj kopalnię Kalibeli. Okej. Natomiast nie to jest moim dzisiaj wyznacznikiem, bowiem, bowiem, bowiem zamierzam raczej gdzieś tutaj przywędrować. Wnęka Gamalla. Oho, dobra, mamy barykadę. Oczywiście, jakoś tak coś, coś, po co im te barykady, skoro przez nie nie strzelają nawet. <laughs> Nieważne, nieważne. Tutaj to oczywiście cała masa bandytów i, i tym podobnych. O kurde, niezły damage mi zadali nawet na chwilę. Coś klifowi przeciwnicy, no i mororęcy oczywiście. Co ty tam robisz, chłopie? Kogo ty atakujesz w ogóle? Wow! Dobra, widzę, że tutaj, słuchajcie, no niezła, niezła batalia nam się szykuje. Dobra, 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 dobra. Można i tak, można i tak trochę szybciej. Dużo was tutaj, panowie, dużo was tutaj. Dobra, okej, teren w miarę oczyszczony. A, i widzicie, mamy tam zadanie. Super, zaraz tam się udamy w takim razie. Kurczę, dużo tutaj bandytów. Już zadanie na bandytów mamy wykonane, no ale jak się, jak się kolejni napatoczą, no to czemu by nie? Ich również załatwimy oczywiście. Dobra, bo być może będę musiał gdzieś tam ruszać. Nie, no dobra, okej, na razie jeszcze się przejdźmy tutaj kawałeczek. Zobaczymy, co dane będzie mi znaleźć. Jest nowy obszar. No i teraz to już mam tak większą część obszaru odkrytą. Natomiast wróćmy się i zacznijmy to zadanie. Jakim cudem tuż przede mną pojawiło się, pojawiły się barykady? Dosłownie metr ode mnie się zaczytałem. Znaczy ja wiem, że oni się tak od nowa pojawiają, ale no bez przesady, bez przesady. E, dobra, co my tu mamy? Fale ciemności, zgładź wrogów. No jakże proste i logiczne zadanie. Przez półtorej minuty musimy się bawić z wrogami. Okej, tak jakby no do zrobienia, do zrobienia coś wyleciało. Nie, myślałem, myślałem, że coś cennego. Póki są tacy, wiecie, zwykli, słabi przeciwnicy, no to w sumie nie ma problemów. Dobra, pokonaj falę. No, no i jeszcze musimy pospieszyć się, jeżeli chcemy dostać mistrzostwo w tym zadaniu. A nie powiem, nie obraziłbym się, gdybym, gdybym dostał.
Dobra. Dobra, dobra, ile tam już fal? Ej, no a co on tak nie podchodzi? Kurde. Typie, bo przez...
Skończyła mi się esencja.
To był przeciwnik, czy co to było? Tak właściwie nie wiem. Nie wiem, nieważne, nieważne. Szybciej, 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 żeby ten... Wow, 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 wow. Ta ciemność i wiecie, ten nagły damage, który się pojawia, to nic dobrego. Dobra, cztery na pięć, jesteśmy już naprawdę blisko końca. Dobra, dobra, odsuńmy się, bo jest w końcu trochę mocniejszy przeciwnik. Doczekałem się kogoś troszkę mocniejszego.
Mam mało esencji.
Dobra, tą zakapiorkę załatw. Eee, mam pół minuty na ich rozbicie. Jak to się uda, no to będzie wszystko zrobione jak należy. Dobra, ten potężny przeciwnik załatwiony. Eee, I tutaj też po sprawie. Dobra, fale mamy zrobione. Teraz już tak naprawdę przetrwać ostatni napór wrogów. I koniec, koniec wydarzenia. Dobra, może będę miał jeszcze jedną falę.
Skończyła mi się esencja.
W sumie wolałbym się powstrzymać, żeby już kolejna fala nie nadeszła. Ale okej, za szybko, za szybko ich ubijam, słuchajcie. Ewidentnie za szybko. Dobra, okej, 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 okej. Trochę tutaj, tak jest, wysadzamy, bardzo dobrze. Tam kolejny. O, i przy okazji jeszcze złoty przedmiot wyleciał. A z tego wyleci, no szemrzące obole, no one się przydają. Ale liczyłem na coś troszkę więcej. W sensie może jakiś unikacik jakby wpadł, to wiecie, nie byłoby, nie byłoby źle na pewno. Wow, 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 wow. Odsuń się, odsuń się. Tak jest. Ci morręcy to są szczególnie tacy wytrzymali na nasze ataki. Okej, coś jeszcze, coś jeszcze, a jeszcze, jeszcze ktoś tam pojedynczy, ale jednak, jednak wpadnie powalczyć. Dobra, posępne mielizny. Ponownie jesteśmy na tym obszarze. <clears throat> Nawijacze zwłok, okej.
Potrzeba mi więcej esencji.
O, skrzynia. Taka, a nie, to jest pieniek, a nie skrzynia. No wiadomo, że ten sam efekt, ale, e, ale byłem przekonany, że to jednak jest skrzynia. Dobra, i kto tam nam będzie zlecał zadanie? To jest główne pytanie w tym momencie. Oho, zębaty szarżownik. No, żeśmy się ostatnio...
Skończyła mi się esencja.
Jezu, jak mnie trafił. Dawno żeśmy się nie widzieli. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Damy radę, damy se radę.
Skończyła mi się esencja.
Tak jest. Ej, kto? Z jakimś opóźnieniem otrzymałem obrażenia. Nie wiem czemu, nie wiem. Dobra, co mamy? Ej, słyszę jakieś łańcuchy. A, dobra, słuchajcie. O nie, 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 dobra, nie odpuszczamy, nie odpuszczamy, nie ma takiej opcji. Gonić go. Ostatnio, jak dobrze pamiętam, wyleciało z niego coś naprawdę cennego. Więc chciałbym, żeby teraz było podobnie. Dobra, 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 gonimy, gonimy dziada. Eee, tu se chłop stoi, patrzy takie pewnie, co tu się dzieje. Dobra, nie wypuśćcie go, nie wypuśćcie go. Teraz, teraz wszyscy na niego. Nie no, jak taki zmasowany atak pójdzie, no to chyba tego nie przeżyję. No, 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 jestem naprawdę blisko. Fajnie, zablokował się, słuchajcie, w końcu. No jeszcze zamrożenie.
I amulet wyleciał, dobra, no po prostu wszystko to, co chciałem, cudownie. Teraz pytanie, czy ten amulet jest dobry. Eee, dobra, to nie. Zobaczmy. Uuu, wszystkie żywioły, dwanaście cztery odporność, sześć pięć do szybkości ruchu, pięć zero obrażenia od umiejętności krew, a przecież mam e, krwawą lancę, więc super. piętnaście obrażeń na cztery sekundy po zabiciu elitarnego wroga, dwa trzy procent zręczności, nawałnica kości oraz fala krwi stają się również umiejętnościami ciemności, zadają obrażenia od cienia. No trzeba będzie się zastanowić nad tymi umiejętnościami, może warto będzie w to zainwestować, tak czy siak zakładamy, słuchajcie, zakładamy, a tutaj mamy Roina, pogadajmy sobie. Co tu się wydarzyło?
To bez sensu. Zaglądałam do nich kilka dni temu. To wnuki Cecila. One... Rozejrzyj się. Cecil nie zostawiłby ich samych. Nie pozwoliłby na to.
Wow. Zwłoki Kaluma i Devlina. Dwaj młodzi chłopcy, ich ciała nabrzmiały od wody, jakby się utopili, ale są daleko od wybrzeża.
Musimy znaleźć Cecila. Sprawdźmy wzdłuż rzeki.
Dobrze. Ej, no dziwna sprawa. Wyjątkowo dziwna sprawa. Dobra, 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 na razie, na razie, na razie załatwmy szarżownika. Jeden jest tylko? Nie, jeden. Więcej nie mamy, ze skrzyni w sumie nic więcej. Dobra, tutaj mamy się kierować, więc chodźmy. A tędy nie przejdę? No w sumie być może przejdę, zaraz zobaczymy. A jednak, jednak nie. No przecież nie, tam byłoby chyba jakieś zajście, no ale nieważne, idziemy, idziemy już tędy. Tak na spokojnie raczej jak mamy coś znaleźć, to coś znajdziemy. O, nadkruszony topaz, super. Oho. Gdzie on leci w ogóle? Czasami ten szarżownik to w ogóle nie myśli tym obrażeniem.
Skończyła mi się esencja.
Po prostu gdzie jest ukierunkowany w pierwszym momencie, to tak, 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 tak atakuje, nie patrząc gdzie my jesteśmy. Dobra, nawijaczu. Trakt korony szulerów. Okej. O!
Eadaro! Eadaro! S- Słyszę cię!
Cecil! Odejdź od niej! Cecil? Już się zaczyna.
Co tu się wydarzyło? Co zabrało Cecila?
Upiorzyca. Coś, co od pokoleń nawiedza to wybrzeże. Wykorzystuje słabych, by polować na pozostałych z nas. Nie widziałam takiej od... Nieważne. Wiedziałam, że ten dzień nadejdzie. Jeśli chcesz mi pomóc, spotkajmy się na opuszczonym wybrzeżu. Przydasz się.
Okej. Opuszczone wi- wybrzeże, wilgotny pakt. Porozmawiaj z Rojną. No dobra, ale... Aha, tam jest, okej. E, dobra, jak już jestem tutaj w tej okolicy, to się jeszcze przejdę w to miejsce, bo być może coś tu mamy. Tak, żeby się trochę zorientować i wiedzieć, czy aby na pewno nic więcej nie ma. Natomiast tak, tym zadaniem na pewno się dzisiaj zajmiemy. Odkryliśmy obszar i widzę, że nic ważnego tu nie ma. Pewnie są jakieś pomniki Lilith, ale tym to się zajmę na spokojnie.
Patrz.
I co jest grane? Co patrz? Kto to powiedział? Jakie patrz? Elich mówi patrz. Ha? Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Rozkmina. O co chodziło. Dobra, nieważne. Idziemy, idziemy na wybrzeże, tylko tam to kawałeczek dalej. No i zobaczymy, zobaczymy. Upiorzyca, bo tak się zwiem. Będzie do ubicia. O, proszę, ile tu rzeczy pomijam. No złota to ja wiem, że ja dużo pomijam często. I to naprawdę w dużych ilościach. Ale no cóż, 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 cóż. Dobra, jest więcej. Tam jakieś pieńki, nie pieńki. Najważniejsze, że idziemy stosunkowo spokojnie. Oho, są nawijacze. Tak jest. Dobra, ale jest i tak nadwymiar spokojnie. Dobra, co tam? Wisielcze pnącza. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Nie ma co tracić czasu. Eee, czy te tereny też są nieznane? Tak, zaraz wejdziemy na nowy obszar. Tylko najpierw larwy. Larwy, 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 larwy do ubicia. Odkryliśmy, odkryliśmy, dobra, odkryliśmy coś nowego. Hmm, tu na wybrzeżu jest sporo różnych ciekawych rzeczy chyba. Oho! Mat. Czemu się tak nazywają? Mat. Dziwna nazwa. Dobra, o, jest i nasza przyjaciółka. Co my tu robimy?
Polujemy oczywiście. To jej stara ofiara. Musiała wypłynąć z jej kryjówki. Musimy działać szybko. Cecil i jego wnuki nie są jedynymi, na których zapoluje wichta. Potrzebujemy włosów upiorzycy. W wiosce powinno być ich mnóstwo. Za pierwszym razem prawie nas zniszczyła.
Masakra. Dobra. Zbierz włókna z wilgotnych narośli. Aha, dobra, czyli mam po prostu szukać gdzieś po okolicy i liczyć, że trafimy. Dobra, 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 dobra. Rozejrzymy się w takim razie, nie ma sprawy. Ło, nieszczęśnicy. Oni jak biegają w grupach jak gule w sumie. No, dość, dość podobne.
Mam mało esencji.
Zabity wieśniak, nogawice włóczęgi, ale to nie jest to, czego potrzebuję absolutnie. Eee, tu coś czuję, że może być coś ciekawego, tak prawdę mówiąc. Tam, wiecie, w takim miejscu coś musi być jakby. Nie wierzę, że nie. Gnijąca przebudówka. Okej. O, złoty przedmiot. Wisi- o, sześć wisielczych. Ale to, a nie, to, to dobra, to mam narośla, a nie. Dobra, coś mi się pomyliło, co ja mam tak właściwie szukać? Ale absolutnie nie tamtego. Dobra, chodźmy tędy, no liczę, że w coś znajdziemy w końcu w tej wiosce. Kurczę, dużo was tu, dużo, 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 dużo. Dobra. Zobaczymy, ale na takiej wysepce jestem przekonany, że musi być, słuchajcie, jakiś e, pomnik. Pomnik Lilith, no bo gdyby nie było, to bym się zawiódł, tak prawdę mówiąc. Ej, oni strzela, rzucają tutaj z czegoś.
Okej. Ważna, ważna sprawa. Prymitywny talizman, dobra, może być. Zawsze może się nadać, okej. Okay. O, i w ogóle na L dwa mi się ta umiejętność zmieniła, bo w sensie ją wyrzuciłem. Będę musiał to sobie sprawdzić dokładnie, co, co warto zainwestować. No na razie nie mam jakiegoś pomysłu. No i co tutaj mamy? E, nic. Ej, zawiodłem się, byłem przekonany, że coś tu znajdziemy. A tu nic. Fajnie. Wilgotne narośla. No szukam tych narośli, jakoś coś nic nie widzę. Dobra, więcej nieszczęśników. Okej, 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 ale w takim razie jak tutaj nic, to, to gdzie jak nie tu? Nie mam... O, zgubiona sakwa, ale to tylko pieniążki. Tylko albo aż. Dobra, no i teraz <laughs> dobre pytanie. Może jeszcze chodźmy tutaj. Zobaczymy, jak już mam, wiecie, obchodzić to wszystko, to tak dokładnie. A nie, bo tu byłem, tak. Jest pieniek. Skrzynia w skrzyni amulet, ale wątpię, żeby był lepszy od tego, e, który, który obecnie posiadam, który jakby nie patrzeć jest unikatem. No i co? No i nic. Tu wszędzie tylko kasa. No powiem, że nie wiem, szczerze. Dobra, pójdziemy gdzieś tu się rozejrzeć. Ja tu nie widzę nigdzie żadnych wilgotnych narośli. To jest najgorsze. Dobra, zobaczymy, zobaczymy. O, są jacyś... Nie, to wciąż nic.
Potrzeba mi więcej esencji.
Nie wiem, szczerze mówiąc naprawdę nie wiem, gdzie ja mam tego szukać. O, jest wilgotna narośl, no w końcu. Chociaż znając życie, to pewnie jakąś jeszcze ominąłem. E, pewnie tak, pewnie tak, ale dobra, musimy się dokładnie rozglądać. Stojak, jest pieniek. Co dalej, co dalej? Garnki. Garnków to raczej nie potrzebujemy. Mm, mm, mm. Czy tu będzie jakaś narośl? To jest takie miejsce, że mogłaby być. Dobra, okej, okej, okej. Tak jest. Znowu garnki. Czyli nic, z czego potrzebujemy. Dobra, wracamy, słuchajcie, wracamy. Ile jak tam rzeczy? Aha, wiedziałem, że tak się powoli będą kończyć niestety miejsca. Przeklęte skarby. Dobra, o, o, to, a to nie jest to? A nie, przez chwilę myślałem, że to jest to. Niedobrze. Jestem zbyt łatwowierny, myśląc, że znajdę to w taki prosty sposób. Na razie granice sobie sprawdzimy, a potem będę co najwyżej e, chodził bardziej w środku, licząc, że coś się pojawi.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
Dobra, nadkruszony diament, tak jest, zbieraj, zbieraj.
Czy naprawdę jest coś, co ja tutaj pominąłem? Bo to się nie wyświetla. Nie, to się nie wyświetla w żaden możliwy sposób na mapie. To jest bardzo, bardzo złe. Okej. Ja tutaj też nie widzę. I teraz to ja mam rozkminę, bo nie wiem, gdzie mogłem to wszystko pogubić. Tego naprawdę tak jakoś nie widać standardowo. Przynajmniej w moim odczuciu. Dobra, zobaczymy. Tu nie byłem na pewno. A, ja, a zostaje tylko więcej garnków. Tu jest zejście na dół, no może tam coś jest. A nie, tam jest jakieś po prostu przejście dalej, no. Mogę się przejść, ale nie zmienia faktu, że tego nie znajdę, czego potrzebuję. Znów widziałem Edarę na wybrzeżu, nie odezwała się do mnie. Wbijała tylko oczy w dal, te same, które widzę u naszej córki. Chyba jednak wolę krzyki i błagania. W, tej, w jej milczeniu słyszę własne, nieznośne poczucie winy. Okej. Znaleźliśmy drugą wilgotną narośl, no co nie zmienia faktu, że jest ich jeszcze dużo. Dobra, przejdziemy się gdzieś w środku, może, może znajdziemy jeszcze, wolę się dokładnie tutaj rozejrzeć, żeby nie było, że przeszedłem, a nie widziałem. Ej, no to mi się jakoś wcześniej nie wyświetlało w tym miejscu, nie wiem, albo, albo wyświetlało się, a ja jestem ślepy. Nieważne. Jeszcze, jeszcze dwie. No ale gdzie? Tam przechodziliśmy, tak jak mówiłem, bardziej w środku. Poszukajmy, poszukajmy. Tam na pewno nie będzie. A, tu będzie pewnie. Oczywiście. Znów widziałem tę dziewczynkę. Dziwnie patykowate, dziwne patykowate dziecko. Zbyt blade, zbyt chude, za duże oczy. Ale nawet jej osobliwość nie ukryje faktu, że wygląda jak mój mąż. Tak bardzo przypomina mojego Cecila. O proszę. Dobra, mamy brakującą ostatnią. Być może to znowu w jakimś domku. A ja niepotrzebnie wymijam. Tak być nie powinno. Dobra, dobra, rozglądajmy się, bo naprawdę łatwo to wszystko pominąć. Tutaj były jakieś zabudowania. Może tutaj pominąłem. O, jest! Mamy wszystkie.
Więcej tu nie znajdziemy. To za mało. Sprawdźmy plażę na zachód stąd. Tam powinno coś być.
Dobra. To no raczej. Jak nie tam, to gdzie? <laughs> Aha, idę, idę tam, gdzie byłem. Ja wiedziałem, że tam coś będzie się działo. Ewidentnie wiedziałem. No ale dobra. Dopiero teraz możemy tutaj wejść. No i co się dzieje? Napuchnięte zwłoki, rozdęte zgnilizną, poszarzałe szczątki pokrywa śluzowaty nalot. Do ciała przyczepiły się cienkie pasma włosów. Eee. Znasz go?
Biedaczysko. Jego ciało jest tak nabrzmiałe, że nie jestem pewna, czy to ktoś, kogo znałam. Przynajmniej ma przy sobie coś, co przyda się do rytuału.
Rytuału?
Tak. Matka mi o nim mówiła, zanim to wszystko się stało. Użyjemy włosów upiorzycy, by to znaleźć. W Lineadzie jest miejsce mocy druidów. Spotkajmy się tam, gdy tylko będziesz mógł.
Ojejku, ale gdzie to jest? Dobra, wykonaliśmy kolejne zadanie. Tam. Masakra, kawał drogi. Kawał drogi stąd. E, ale dobra, idziemy. Myślę, że nie powinniśmy tutaj nic spotkać już na naszej drodze, bo przynajmniej obszar jest w miarę oczyszczony. Tam jakieś wydarzenie się pojawiło na minimapce, ale nie zamierzam brać w nim udziału póki co. Kierujmy się tam, gdzie mam się kierować. Jak tam w ogóle zadania? dwadzieścia siedem na czterdzieści siedem. No. I bardzo dobrze, bardzo dobrze, byle do przodu. Dobra, no przecież tędy można przejść. Masakra, jakoś dziwnie mnie to kieruje. Aha. No i wiedziałem, że się pojawicie. Dobra, załatwieni, tak jest. Nie, nie, nie. Ojej, dobra, na tych tu chyba trzeba... Tam jakiś dzwon jest w ogóle. Czemu wybijecie w dzwon? Nie wiem, dzwon się rozpadł, tak czy siak nic już z tego dzwona nie będzie. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Coś słyszę ogólnie, że nacierają, ciągle nacierają kolejni. Dobra, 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 dobra. Nie pozwól im podejść. Tak jest. Kurde, dużo, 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 dużo tego. I teraz bądź mądry i bij w jedną stronę, jak nadchodzą z każdej. Tak jest. Też załatwiony, świetnie. O! <laughs> Ten jak zwykle nie wie, gdzie lecieć, masakra. Już, już, będzie dobrze, widzisz, będzie dobrze. Oho, jeszcze jeden.
Potrzeba mi więcej esencji.
Ano potrzeba, ano potrzeba. W ogóle, a ja potrzebuję zaraz level upa, bo powinien za chwilę nadejść. Tak jest, czterdziesty szósty poziom incoming. Dobra, cienio, cierniowe bestie. Spadła, spadła, mamy. Dobra. I, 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 i. Oho, jeszcze więcej was, jeszcze więcej. Dobra, tamtego załatwiacie? No coś ten zębaty szarżownik mało obrywam. Za mało. Dobra, jestem już prawie u celu. Słój dusz. Jaki słój dusz? Nie mam czasu teraz na wydarzenia. Zresztą to chyba nie miało być wydarzenia. Nie wiem. Zgładź potwory dobierające się do słoja. Ojej, ja zaraz zginę. Nie wiem, o jaki słój w ogóle chodzi. Wiem tylko, że zaraz, zaraz mogę zginąć niestety. Wow, ale potraciliśmy. Dobra, duże straty, za duże straty. Jeszcze, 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 odsuń się, odsuń się, odsuń się. O, wszyscy na mnie się głównie skupiają. Czyli prosta taktyka. O, jest level up, tak jest.
Nie chce mi się z nimi walczyć, szczerze mówiąc. Wiecie, wykonywać tego zadania dodatkowego, tego wydarzenia bardziej nawet, a nie zadania, bo zadania to ja lubię. Ale wydarzenia nie zawsze się jakoś specjalnie przydają. O, inny nekromanta. Jakże mi miło. A tu możemy wejść.
Dobrze, dobrze, jesteś.
O.
Uważaj na siebie. Duchy nienawidzą obcych.
Skoro tak mówisz?
Ten ołtarz jest pusty. Musisz wziąć włosy i zapalić je przy każdej kapliczce. Po tym wszystkim będziemy mieli sposób na znalezienie wichty.
Okej.
Pamiętaj, że duchy nie chcą nas tutaj. A za każdym razem, gdy zapalisz kapliczkę, będą bardzo złe. Postaraj się nie zginąć. Nie chcę robić tego sama.
No wiesz co, mogłaś sama to już rozpalać, zanim tutaj przyszedłem. Eee, co to za miejsce?
Miejsce rytuałów druidzkich. Duchy dają moc naszym obrzędom, a my płacimy im tym, że pozwalamy im się nękać. Druidzi stworzyli rytuał pozwalający odnaleźć wichtę. Jego pierwsza część wycisza emocje. W ten sposób wichta nie może tobą manipulować. Okazuje się, że nie da się tego zrobić bez zapłacenia wysokiej ceny. <laughs> Nie ma co się bać. Upiorzyca nigdy nie lubiła wściekłości. Jestem bezpieczna.
Skoro tak mówisz, e, zdaje się, że wiesz sporo na ten temat, ale nie jesteś druidką.
Co chcesz przez to powiedzieć? To... To sprawa rodzinna. Ale skoro pomagasz i to skutecznie... Mówiłam, że upiorzyca żywi się najsłabszymi. Może to okrutne nazwać moją matkę słabą, ale straciłam ją przez to. Chciałabym, żeby... żeby nikomu już nic nie odebrała. Nikomu.
Rozumiem. Dobra. Dobra, dobra i muszę... Dobra, to wszystko jest na górze, okej. O nie, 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 dobra, najpierw wami się zajmę, bo skoro mają nadchodzić jakieś potwory przy okazji, co nie, no to, no to lepiej być na to przygotowanym, żeby się nie nagromadziło ich na, aż nadto wiele. Dobra, i co tu jest? Opuszczona, no.
Brakuje mi potrzebnej esencji.
No widzę, czego ci brakuje. Dobra, dawaj. Mamy to. I co teraz? Umieść ofiary. No tak, umieściłem. O, no i się pojawiły duchy. Ale nie za dużo. Banshee oczywiście. Standardzik wśród standardów. Dobra, zrobione. Czyli mogę iść dalej. E, myślałem, że więcej ich się będzie pojawiać. A tu w sumie nie ma jakiejś e, znowu katastrofy tak naprawdę. Nie ma co panikować. Dobra.
Tak jest, coś zawsze wyleciało. Stepowy sygnet.
Moje sakwy są przepełnione.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, słuchajcie, musimy szybko iść... Yy, szybko iść, po prostu wszystko porozkładać yy, i dopiero potem zająć się resztą. No nie będę marnował przedmiotów, no nie. Jak, jak dostajemy fajne, no to czemu, czemu by je marnować? Dobra, tu mamy przy okazji parę rzeczy do otwarcia. Eliksir, zasnuty kryształ. O, zasnuty kryształ to jest taki dość cenny materiał rzemieślniczy, więc fajnie, że się, że się trafił. I on, nie wiem, czy nie był potrzebny mi do ulepszeń kolejnych.
To dla mnie zbyt ciężkie.
Wykuwam więcej niż podkowy i gwoździe.
Zaraz zobaczymy.
Czego ci trzeba?
Czego mi trzeba? Powiem ci, czego mi trzeba. Trzeba by mi ulepszyć. A może broń? A nie, to jednak nie było to. Aj, no niestety nie mogę. Nie mogę więcej, to sobie posegregujemy. Natomiast teraz już yy, szybko wracajmy. Zobaczymy. Jeszcze dwa do aktywacji. I przyjdzie walczyć nam z upiorzycą. To taka jakaś pewnie będzie forma Banshee, znając życiem. Dobra, mamy sygnecik, tak jest. Dobra, aktywuj. Aj, tylko stój w miejscu. Dobra, szkieletowi trupi. Dobra, może najpierw tych... O kurde, ale ostrzał, ale ostrzał. Dobra, najpierw tych z bliska. Dobra, giną pięknie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kapitan szkieletów w miarę wytrzymały, ale nie dał rady. Tak jest. No i ostatni już tak naprawdę przed nami. Ostatnia ofiara. No i idź mi stąd, idź mi stąd. Come on. Pojawcie się.
Twoje metody nie są subtelne, ale za to skuteczne. Spójrz na to.
Nie są subtelne, wiesz co? To była obraza. To była normalnie obraza. Porozmawiaj z Roiną. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Jeszcze któryś? Nie, nie macie. I świetnie. Czy tędy, czy tędy mogę zejść? Chyba tak, tak, mogę, super. Tu jest kilka wejść, wejść i zejść. Co to jest?
Widziałam, jak moja matka w kółko rysowała tę twarz. Ale tam napis wskazuje nam miejsce. Legowisko jest na północ stąd. Ale widzę ostrzeżenie. To jakaś próba. Próba czy nie? To się skończy. Udaj się tam.
Okej. W ogóle kolejne zadanie zrobione. Rozplątanie prawdy. I na północ trzeba będzie się kierować. Dobra, tutaj przy okazji będą tereny do odkrycia. Eee, o, tutaj, tutaj też coś może być, być może.
A potem już tak naprawdę z takich sporych obszarów to interesuje mnie... A, tutaj też to jest nieodkryte. I tutaj jest nieodkryte. Dobra, nie, no tu może, tu może być twierdza, szczerze bym się wcale nie zdziwił. Zobaczymy. Eee, natomiast tam na północ ruszymy sobie na spokojnie, moi drodzy, w kolejnym materiale. Jeżeli ten wam się podobał, to standardowo strzelcie lajka, subskrybujcie, a my widzimy się wkrótce. Tak więc do zobaczenia, do kolejnego. Cześć i czołem i na razie. Hej!